Odkąd informacja o ewentualnej podwyżce, czy o tej propozycji, z którą dzisiaj wystąpię, poszła, że tak powiem, w miasto, spotykam się z opiniami, że, że, że to decyzja czy wniosek nie w porę, że, że, że uderzamy znowu w najbiedniejszych, że, że, że na skutek powiedzmy tych podwyżek, które, które w skali kraju też są jak gdyby dokonywane, no to, to zupełnie nie w porę. Natomiast wychodzę z założenia, że, że, że moim obowiązkiem jako szefa jednostki czy jako prezesa spółki miejskiej jest poinformowanie radnych o tym, że sytuacja ekonomiczna przedsiębiorstwa no, uzasadnia taki wniosek, że koszty wytworzenia usługi przez ostatni rok wzrosły na tyle, że ta decyzja, choć bardzo niepopularna, jednak konieczna. I przede wszystkim główną przyczyną tej decyzji, czy tego wniosku, czy tej propozycji jest wzrost kosztów wykonania usługi przewozowej na dzień dzisiejszy.
Znaleźliśmy się w takiej sytuacji, gdzie cena paliwa rośnie w zastraszającym tempie. Widzimy to, kiedy podjeżdżamy pod, na stację C P N-u, sami nie dowierzamy, że, że było pięć, pięć pięćdziesiąt, pięć sześćdziesiąt. Nie wiadomo, kiedy ta karuzela się zakończy. To było początkiem tego, że rzeczywiście spółka M P K zwiększone koszty mają funkcjonowania i stąd wyszedł wniosek podwyższenia ceny biletów. Ja wiem, że to nie jedyna forma będzie szukania pieniędzy przez M P K, nie tylko poprzez podwyższenie biletów i załatania tej dziury. Musimy podjąć inne działania w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacyjnym. Pan prezes ma wiele pomysłów, a wzrost ceny biletów to jest jeden z elementów. On w pełni i to nie pokryje kosztów, ale zmniejszy, że tak powiem, obciążenie dla, dla M P K.
To jest kontrola ze strony miasta prawidłowości przewozów realizowanych na mieście i to myślę, że głównie burmistrz ma na myśli. Do końca ja też nie wiem, jakie, jakiego rodzaju te kontrole będą wprowadzane, czy jakiego rodzaju narzędzia będą wprowadzane, bo tak naprawdę ja też będę podmiotem, który tym jak gdyby obostrzeniom będzie podlegał. Czyli tak naprawdę spółka, którą zarządzam, też będzie podlegała weryfikacji tej, którą Urząd Miasta ma zamiar wprowadzać. Generalnie pomysł pana burmistrza polega na tym, że ta dzika konkurencja, nazwijmy to busowa, która w tej chwili w mieście funkcjonuje, zniknie, natomiast pojawi się, mam nadzieję, w przyszłym roku naprawdę zdrowa konkurencja w zakresie komunikacji miejskiej, czy w Kraśniku, czy w powiecie i tak dalej. I, i, i głównie to pan burmistrz miał na myśli, a to z pewnością też się przełoży na dodatkową sprzedaż i dodatkowe przychody w przedsiębiorstwie.